Epidemię tańca świętego Wita, masowe transy, które ogarniały całe miasta. Kronikarz Petrus de Herenthal pisał, że ludzie tańczyli bez ustanku. Fala szaleństwa ruszyła z Akwizgranu i rozlała się po całej Nadrenii. Relacja Matthausa von Neuburga opisywała, jak tancerze mieli wizje i halucynacje, że widzą niebiosa otwierające się przed nimi, a ich ciała drżały jak w gorączce. W 1518 lekarz i kronikarz Paracelsus opisał przypadek kobiety, od której rozpoczął się masowy taneczny trans. W źródłach miejskich zapisano, że władze wynajęły muzyków, licząc, że ci będą przygrywać tańczącym, a choroba przejdzie sama. Wspomina się o 100 dzieciach, które przeszły miasto w tanecznym uniesieniu, dopóki nie upadły z wyczerpania. Gdzie indziej pod tańczącymi miał zarwać się most, a oni mieli się potopić. Dziś uważa się, że epidemie były wynikiem stresu, ale dla średniowiecznych kronikarzy były znakiem działania sił nadprzyrodzonych.